Witamy dzisiaj 4 maj 2025. Dzisiaj mamy pierwszy lot konkursowy. Gołębie wystartowały około o godzinie chyba 7:10, już dokładnie nie pamiętam. Gołąbki już się pokazały. Dzisiaj jest taki silny wiatr, aż to jest po prostu huragan. Duży huragan, to dzisiaj będzie taki lot przewiany. No tutaj odwiedzili mnie dzisiaj koledzy, kolega Marek, u którego ja wczoraj byłem na locie. Tutaj odwiedzili mnie dzisiaj moi bratankowie. Przedstawić się koledzy.
Kuba.
Kuba, Franek, jak to hodowców pozdrowić z Polski?
Milanek.
Dobry?
Dobry lot.
Dobry lot, czekacie, przyszliście do Wojtka popatrzeć na gołąbki, tak?
Jak wracają.
No patrzcie, już coś kręci nad dachem czy nic?
6, 7.
Coś tam było widać, już gołębie są, ale dzisiaj to tu tragedia będzie, bo przy tym takim huraganie, jak tu koledzy widzą, jak te brzuski mi tu zawija, no to ja nie wiem.
Tak, są.
Wiem, że z sekcji na lot poszło 1700 gołąbków, nie wiem ile tam z oddziału. No dobrze i tak, że ta pogoda się wyklarowała tak od rana jako tako, bo miał tutaj do południa dzisiaj padać. Ale no co zrobić, dobrze, że jest tak jak jest. Wczoraj był troszkę mniejszy wiatr, koledzy mieli takie bardziej normalne loty, no a my dzisiaj no mamy jak mamy. Gołąbki tutaj widzą koledzy krążą nad gołębnikiem. Nie wiadomo, czy uda im się tutaj coś usiąść. No ale co zrobić, no. Taka pogoda, takie wiatrzyska, gołębie w ogóle. Ile one leciały? Która to godzina Marek jest?
No tak godzina 5.
Godzinę 5 to chyba 30 km, no to sami koledzy sobie wyobrażacie. Gorzej będzie z tymi gołębiami, co przelecą gołębniki. A u mnie to dzisiaj tak jakby lot treningowy. Także tak to nie wygląda. No chyba wejdę do gołębnika, bo Marek nic nie da, bo widzisz, to oni będą mówić, z każdej strony gołębie dochodzą.
Było coś na podpuszczenie.
Tu trzeba by tylko flagę wywiesić, żeby jeszcze potrenowały z godzinę przed gołębnikiem, no co zrobisz? No za silny wiatr. I tutaj w tych drzewach u mnie, no to jest jak jest. Oj, bo jakiś koledzy ląduje. Jakiś tam, czekaj, ja tam otworzyłem klapę, otworzyłem. No jeden się będzie chyba za chwilę konstatował. Konstatował się, no reszta trenuje.
I napisz.
Co? Już coś jakiś, jaki tam popatrzysz? Nie. No nie zobaczycie, później zobaczymy, jak się jeszcze kilka.
7, 2, 7, 5.
Ile?
7, 2, 7, 5A.
A, no to dobrze, to jednak dobrze odczytałeś. Fajnie. No tak to duże wiatrzysko, naprawdę huragan. To nie jest pogoda na pierwszy lot i na taką odległość, no ale co zrobisz?
No może teraz, ale raczej wątpiące.
Czyli wszędzie są porozstawiane te płyty.
No tutaj teraz chłopaki coś tam tych gołębi siadło. Może tutaj coś, dobra, tam coś siadło.
Tak.
Hop, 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 hop. Tam się konstatują.
6, 4, oj, ale dużo przyleciało, więc trudno rozpoznać.
Parę sztuk.
Tam co chwilę przylatywały i kilka sekund te numery.
No, te co przylecą dzisiaj to przylecą, a te co przylecą gołębniki to Ukraina. <laughs> Marek, jak tam u ciebie po tym locie? Wszystko się zeszło?
Jednego rocznego nie ma.
No, kolejny przyleciało.
Jednego roczniaka nie masz. Ile w konkursie, bo nawet nie zerkłem na listę.
15.
15.
Ja uważam, że bardzo dobrze.
Na płyty, które te.
To u mnie to chyba nawet 15 nie będzie, z tego co ja widzę, no ale co zrobisz? Za duże wiatrzysko. Jakieś następne gołębie dolatują.
Takie co tam jest.
No ale co zrobisz? Zobaczymy jeszcze chwilę.
Wszędzie kabla. Jak coś wyląduje na płytę, to zlatuje biwak.
Coś może tu teraz, no dobrze, coś tam wsiadło.
O, tak.
Może tu się trochę uda nagrać. Hop, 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 hop. O,
1, 8, 6, B.
gołębnika, może uda się ich tam trochę przybliżyć. Hop, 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 hop. No czytajcie.
1, 8, 6, 0, 3,
Hop, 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 hop.
1, 8, 1, 2, 1, 0.
Ale wiatrzysko, ale huragan, nie. Tragedia w taką pogodę lecieć gołębiami. Następne z wysokości idą. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. No zobaczcie koledzy, jak te brzózki tutaj mi nawija. Następne gołębie z wysokości lądują. No tak to wygląda u mnie przy takim wietrze silnym. No fajnie, coś tylko trochę nad gołębnikiem lata. Mam nadzieję, że kolegi szybciej do gołębnika podchodzą nie wyrwie. No ale co zrobisz? Trochę możemy się pośmiać, pożartować.
Trzeba. Ja to będę miliony błędów.
Nie będziemy tutaj.
O, jest! 10, 0, 2, 6, A.
Tak? To chyba samczyk, tak?
Tak.
O, tam następny siad jakiś, koledzy.
Ale wiatr.
Co?
Ale wiatr.
Duży gaper. Czapkę ci by niedługo zerwało, Franek. Trzymaj dobrze mocno, bo widzisz, co się dzieje.
Kolejny! 7, 2, 1, 3, A.
No dobrze, póki się tam zegar nie rozłączy, to jeszcze patrzcie, tam coś widzę siadło.
6, 1, 6, 7, Z.
Tu coś może teraz przy bombie tutaj, ale chyba
7, 2, 5, 3, B, A. A, Z.
no coś tam się bombało.
Ja
Kilka gołąbków.
w Polsce, koło buty.
To nakrapiane jak z kotkami niebieskie.
O! 1, 1. Albo niebiesko szkle.
O, kolejny! 9,
6, 4, 7, A.
10,
Tutaj te dwa to tam na tej żerdzie to chyba nawet nie moje gołębie są, tak
3, 0, A.
Zachowują.
Co tutaj lądują?
kojarzę coś, że tu jakiś z wysokości znowu nadchodzi.
To jeden musi przylecieć do środka.
To i tak, że Margony tak siadły te moje gołębie, to jestem w szoku.
22 gołębie siadły. Już 22 gołębie.
Nie, chyba więcej, bo coś tam jest.
Więcej.
Nie, ten jeden karpiaty to mój stary. O ten, co poleciał.
Pokaż.
22 gołębie.
Zobacz, że tam Marek jest.
Jeszcze jak
No. No czekamy, patrzymy dalej. No duże wiatrzysko, no ale co zrobisz.
Myślę na ten gołębi czy na ten?
Coś mi się założony, żeby to
Następny gołąbek przymeldował tutaj. No te co przelecą, to dzisiaj będą miały problem, no ale co zrobisz? Także to gołębia to szpaki, a tutaj jakoś 4-5 nadlatuje.
O, teraz Andrzej. To jest
Nakrapiany przybombał tam. Ale się wypłoszył.
1, 3, 0, 9, 2, 9, A.
Marek.
O, zobaczcie jaka tutaj, co to, bocian czy
26 gołębi.
Pociąg, no.
bocian?
Ja już dawno wiem, nawet kiedy wujek nie
A tu jest stawek, sąsiad ma stawek i bocian, no przyleciał.
O, kolega.
Bocian popatrzeć na lot dużej wysokości.
Tak.
No widzimy, że to jakieś szpaki nadleciały. Hop, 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 hop.
O!
Tutaj grupka w powietrzu, może nadlecą z drugiej strony, może siądą.
Teraz się liczę gołębi. Pewnie z 5 gołębi tam jest. Albo 6.
No ale tam chyba z góry chyba 10 idzie, nie?
No.
Gdzieś tutaj na wysokości. No. Przerąbało z góry z 10 gołąbków.
12 jest.
Nie, ty słabo patrzysz, Franek.
Albo 14. 12 albo 14.
Tutaj grupka.
O! Klaskają. Cieszą się.
A pan jest tym, który tutaj ostatnio siedział?
No pytaj się, Franek, pytaj się kolegi,
Tutaj jest nazwisko kogo? Mierzwa Jerzy.
żeby coś się dowiedzieć.
Tak, dokładnie.
Czyli wujka Jurka?
Tak.
No właśnie.
No, coś tutaj wywijają te gołębie. Za mocno tutaj następny jakiś kręci.
A pan tam siedział? Sinem? Ale się nie zmienia. Dlaczego one tak wolno zmienią? O!
Popatrzymy na okolice, na panoramę Wielowsi, bo na gołębie nie ma co, kręcą nad gołębnikiem. Szykują się do następnego lotu. Może będzie lot pod mniejszy, z mniejszym wiatrem. No tak to tutaj koledzy u mnie wygląda panorama Wielowsi. W tamtym roku tutaj Sąsiad miał piękny słonecznik, a teraz jest bardzo lichy zimowy jęczmień, no ale co zrobić, że nas susza, dopiero wczoraj popadało, jak koszowaliśmy gołębie. Panorama Wielowsi tutaj. Tam sąsiad ma taki stawek, tam te bociany, łabędzie przylatują do tego na wodę, na ryby, czaple. No tak to wygląda. Dobrze, że ta pogoda i tak się rozjaśniło, bo miało tutaj do południa być szaruga. Także miejmy nadzieję, że te gołąbki jakoś sobie dadzą radę, pozlatują się tutaj następne siadły. Chodźcie, chodźcie koledzy do gołębnika. Hop, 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 hop. No tutaj siadło z 10 gołąbków. Tak to wygląda. No szkoda, że inni koledzy w Polsce nie mogą lecieć z powodu tej jakoby ptasiej grypy, co to nie ma nic wspólnego z naszymi gołębiami, no ale co zrobić. Kraj z papieru i z dykty, no to tak jest, nie ma dobrze zarządzających Polską i to tak jest. Wszystkie gołębie powinny albo latać, albo żadne nie latać, brać udział w lotach, no ale u nas jest jak jest. No chyba będziemy kończyć relację z tego lotu, bo widzę tu znowu kilka gołąbków nadleciało. Tutaj coś na drugi wlot. U mnie tak troszkę gorzej, bo te gołąbki muszą na dwa gołębniki siadać. No ale tak to musi być.
O. 7, 2, 4, 7, 2, 2, 4, B.
6 4 masz, to podane
42 gołębie już są. O, 1, 1, 7, 3, 9, B.
Wiele bym leciał, później zwykle był uwagi.
Hop, hop, hop.
Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop.
To
Zlatują się z każdej strony. Z kim gadasz?
z Maćkiem.
Jak tam Maciek już tam natłukł?
O, kolejne gołębie.
Nie, no teraz no, coś koło 30 gołębi ma, a 90 wkładał, nie?
No to tak widzisz, no tak. W tym wietrze to różnie to się lądują tam. Następny szpak widzę przycisnął, skoczył.
7, 3, A.
Tutaj wyskoczy pewna grupka peleton, ale w drugą stronę zawinęły, także no jest jak jest.
7, 3, 2, 4, A.
Tam na pewno Szymon już stary zegar zatłukł.
No, ja by się nie zdziwił.
<laughs> No.
Miał dobrze przygotowane. Moje tylko na dwóch treningach.
I to im pomogło.
30 i 50 km tylko. I to 2 tygodnie temu zaliczyły. Później miałem przerwę, także.
Dobra, my już idziemy, bo Franek chciał.
No jest jak jest. Szykujemy się raczej na...
Dobra, idźcie, bo zimno jest, no.
Szykujemy. Uciekacie, koledzy?
Bo...
To co robimy? Co robimy, jak odchodzicie? Pozdrawiamy kolegów z Polski.
Dobry lot. Dobry lot.
Dobry lot, idźcie, chłopaki, bo zimno dzisiaj. Dzięki za odwiedzenie wujka. Kibice, koledzy. Młody na rybek odszedł. Ile tam masz tych gołębi, Marek?
44.
Ile?
44.
No i tu w powietrzu z 15, no. Jest jak jest. Przy tym wietrze to...
Tak, jak tylko to przyjdzie.
Dobrze, idźcie, chłopaki, niech gołębie siądą, bo...
Na razie tylko dwa fery.
Ja nie mam w ogóle seryjnych, ja nie zmoczyłem.
Ale są.
Kurwa, nie wiem, jak to się stało, bo nie znaczę jak...
Dwa.
Nie znaczę, bo jak 700 nie są w planie lotowym, to mistrzostwo oddziału, to uważam, że taka rywalizacja to jest dla tych chłopaków młodszych, no niech tam sobie porywalizują, także... No tak to wygląda, ja tutaj w tych krótkich lotach to nie mam szans tutaj w tym moim położeniu gołębników, także... No tutaj mam te drzewka, ja tych drzewek nie będę kasował, bo dla mnie jest ta przyjemność, że ja w takim krajobrazie mogę mieć hodowlę gołębi, a na lotach dalekich to im drzewa nie przeszkadzają, jak gołębie lecą 8, 10, 12 godzin, to sami koledzy wiedzą, jak gołębie na dalekich lotach. No lata tu jeszcze kilkanaście gołąbków nad gołębnikiem, no. Może teraz coś im tam się uda. Coś tam parę przypikowało na wlotkę. Niebieskie. Wychodzą samiczka białolotka. Hop, hop, hop. Wychodziły. A może tu jeszcze jakaś grupka doleciała. Może przejdziemy do gołębnika. Zobaczymy, jak one się tutaj prezentują, te gołąbki. Może, że tam szum w gołębniku. Idziemy do środka. No tutaj. A tutaj dzisiaj jest tak trochę jakby no pochmurno, szaro w tym gołębniku, no ale coś tam koledzy może zobaczą. No tak to już część gołąbków powróciło. Część jeszcze nad gołębnikiem. No jest wczesna godzina, to u mnie tak jeszcze w gołębniku jest. No nie ma takiej widzialności. Hop, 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 tutaj szybla. No wszystko się w pary dobiera. Tak to wygląda. Wszystko.
Nabuzowane. Hop, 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 hop. No chodźcie tu koledzy, samce buczą, samice buczą. Coś słyszę, się tam konstatuje. Tu mam taki gołębnik, to kiedyś był gołębnik tylko do młodych zrobiony i tu zostały gołębie stałe, no już tak będzie. Nie będę przerabiał. Za młody jestem, żeby się za to bać. Chodźcie, chodźcie koledzy, coś tutaj widzę. Chcę wlecieć do środka. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. O, już tam się będą jajca chyba widzę, bo para kopuluje na wlotce. Hop, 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 hop. No wskakujcie, bo ja wychodzę, widzę następny gołąb. Czerwony, ciepłowy. Chodźcie tu koledzy, chodźcie. Hop, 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 hop. No chodźcie, chodźcie. Hop, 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 hop. Kolejka na wlotce. Hop, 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 hop. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. No tak to wygląda. Lot raczej będzie chyba udany. Gołąbki wlatują, ktoś tam następny, prosto do półki. Jakiś kolega dzwoni, następny gołąbek. Dobra, wychodzimy, przejdziemy do drugiego gołębnika. Zobaczyć, co tam naleciało. Wiatrzysko jak wiało, tak wieje. No, przejdziemy na chwilkę do tamtego drugiego gołębnika i będziemy kończyć tą relację. A co wy koledzy, mieliście iść do domu?
Nie, bo my tylko na picie.
Co, mama wygoniła z powrotem kibicować wujkowi?
Nie, na picie tylko, na picie.
Ranek też widzę tam przychodzi. No to dobra, siadajcie, kibicujcie dalej. Zobaczymy jeszcze tutaj do tego gołębnika na gołąbki. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Tu jest troszkę taki jaśniejszy gołębnik. No tak się te gołąbki prezentują. Co były dzisiaj na locie. Wszystko buczy. Gonią. Tak to u mnie wygląda. No tutaj samczyki, samiczki. Tak to. Hop, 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 hop. No tu jeszcze jeden młodzik siedzi.
Hop, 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 koledzy, hop. Hop, hop, hop. No widzę tu ten czerwony, co z Brukseli był pierwszy 2 lata temu u mnie już jest w gołębniku. No już się dobierają w pary. Tak to u mnie wygląda. Lot z wiaterkiem. Czekamy za następnymi gołębkami. Życzymy kolegom hodowcom, co dzisiaj lecą, udanych lotów, aby gołąbki się pozlatywały, żeby ten wiatr ich nie przekierował na Ukrainę czy jeszcze gdzieś dalej, bo też tak może się zdarzyć. Gołębie w tym amoku przy tym wietrze, to szczególnie roczniaki, to mogą odlecieć daleko. Dobry lot, pozdrawiam wszystkich. Witam ponownie. Jak koledzy widzicie, jeszcze gołąbki dolatują. Chodzimy je tutaj troszkę pokarmić. Moje gołąbki akurat nie mają pełnych koryt zasypane. Czekają na karmę. Chodźcie koledzy, chodźcie, chodźcie. No już praktycznie jest po locie. Brakuje kilkunastu gołąbków. Hop, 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 hop. Pokarmimy je trochę. Chodźcie, chodźcie koledzy, chodźcie. Hop, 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 hop. No także karmę podajemy, nie zasypujemy tak karmników, jak to widzę u kolegów. U mnie dopiero jak się trochę gołąbków naleci, to im posypiemy troszkę karmę, troszkę niewygodnie mi jest sypać, ale chodźcie, chodźcie koledzy, chodźcie. Hop, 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 hop. Hop, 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 chodźcie, chodźcie, po karmę. Trochę podziubać. Hop, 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 hop. Przy karmiku, w tym drugim gołębniku gołąbki. Hop, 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 hop. A tutaj jeszcze musimy tym tutaj posypać. No, praktycznie gołąbki się, myślę, że jeszcze chwilka, z pół godziny się pozlatują, no ale coś gołąbków będzie brakować, bo przy tym wietrze to szczególnie te gołębie oczniaki to mogły przelecieć. Dobry lot, przechodzimy do drugiego gołębnika, podkarmimy. No i jesteśmy w drugim moim gołębniku. Zaraz gołąbki podkarmimy. Mamy im troszkę pojeść.
Karmę posypujemy, jak się gołąbków 80% naleci. Hop, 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 chodźcie, chodźcie koledzy, chodźcie. O, co tak, żeśmy tutaj. Hop, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie. Hop, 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 hop. Hop, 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 chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie tutaj. Hop, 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 hop. Jeszcze widzę, coś nad gołębnikiem lata kilka gołąbków. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Chodźcie, chodźcie tutaj koledzy, chodźcie. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. O, nawet nie są takie głodne. Zresztą co tam, godzinkę, dwie w powietrzu. Na takiego gołębia to jest nic. Dobry lot. Pozdrawiam.